Cześć wszystkim, witam Was gorąco na kanale Urodomaniaczki by Hebe.
Cześć!
Dzisiaj jesteśmy w odrobinę powiększonym składzie. E, przychodzimy do Was z nowym odcinkiem. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco, a my dzisiaj porozmawiamy sobie o zimowych zapachach, czyli o fajnych propozycjach, o fajnych e, zapachach właśnie na zimę.
Tak jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w powiększonym składzie, bo jest z nami Ola, która dołączyła do naszego teamu Urodomaniaczek i będzie z nami aktywnie prowadzić ten kanał. I tak jak Justyna mówiła, dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o perfumach. Justyna, powiedz mi, jakie są twoje ulubione na tym paterze?
Wiecie co, mamy mnóstwo propozycji, ale ja zacznę od takich perfum, które moim zdaniem najfajniej sprawdziłyby się też na dzień. Są to perfumy Halloween, Mia Me Mine. E, bardzo ładne, jak widzicie, dosyć spory flakonik. E, generalnie wszystkie takie zimowe zapachy e, charakteryzują się tym, że bazują na takich nutach zapachowych jak drzewo sandałowe, piżmo,
Drzewo sandałowe, piżmo.
Paczuli.
patchouli, wanilia, bursztyn, czyli takie bardzo głębokie, otulające, intensywne nuty zapachowe, bo tego szukamy w zasadzie zimą.
Intensywne. Mhm.
Ale wracając do zapachu właśnie tego, jest to zapach, słuchajcie, ja bym to określiła najbardziej dzienny z tych wszystkich, które tutaj mamy.
Taki, ym, taki dzienny zapach, tak do psikania się, tak.
Tak, tak jest. On bardzo sprawdzi się fajnie właśnie na dzień. Tutaj oczywiście mamy te wszystkie takie nuty bazy, bo wybierając perfumy mamy do czynienia z trzema nutami, czyli nuta głowy, to jest pierwsze to, co wąchamy w sklepie i co nas po prostu tak jakby inspiruje, inspiruje do kupienia tych perfum.
Mhm. Po otwarciu flakoniku. Mhm.
Później jest nuta serca i nuta bazy. I tutaj rzeczywiście w tej nucie bazy są te takie typowo zimowe nuty zapachowe, które powodują, że ten zapach nas tak otula i zostaje z nami tak naprawdę na kilka dobrych godzin albo nawet dłużej.
Mhm. Ale wiesz co, wydaje mi się, że ten zapach jest taki bardziej całoroczny.
Ola, co my tam mamy?
Dobrze. Ja nawiążę kolorem e, butelki do Twoich perfum i też mam tutaj taką przepiękną buteleczkę w fioletowym odcieniu. To jest Roberto Cavalli Florence. E, Florence, Florencja, Włochy, e, miasto pełne inspiracji, tak samo jak ten zapach. W tym flakonie przeważają białe kwiaty, ale to, że ten zapach jest taki czysto kwiatowy, to nie znaczy, że on jest letni, bo on w tych dolnych nutach jednak pozostaje w tej rodzinie orientalnej, bardziej ciężkiej, ale nie przytłaczającej, także bardzo, bardzo fajny e, zapach na zimowe dni i wieczory.
Wiecie co, ja mam też bardzo fajny zapach i to jest Hugo Boss y, Deep Red i ze mną jest też tak, że bardzo też często te zapachy wybiera się od pory sezonu.
Mhm.
Czyli sezon letni, tak jak mówiłaś, Justyna, świeże, cytrusowe zapachy, zimą takie mocniejsze, ale u mnie jest to troszkę tak inaczej, bo ja swoje zapachy zmieniam z wiekiem. Jak byłam młodsza, no to używałam cytrusowych, potem były kwiatowe, potem był taki szał na takie bardzo mocno cytrusowe, świeże.
Świeże, tak, zapach prania.
A teraz, tak, zapach prania, a teraz lubię takie bardzo mocne, intensywne, takie uniseksowe, nawet też wpadające takie zapachy męskie,
Męskie trochę.
Męskie.
Mhm.
męskie i to mam właśnie bardzo fajne Przepiękny jest ten zapach, naprawdę. Pomimo tego, że po otwarciu buteleczki na początku wyczuwamy mhm. y, czarną porzeczkę, cytrusy, to jednak taką bazą jest tutaj drzewo sandałowe i ja uwielbiam drzewo sandałowe.
Dobra, ja ryzykuję, słuchajcie. No. Bo ja nie wiem, czy lubię takie. Proszę, podaj dalej.
Naprawdę ten zapach jest taki bardzo elegancki dla kobiet, chociaż on jest elegancki, taki mm, na wyjścia taki większy powiedzmy, na randkę,
Ja bym określiła go bardziej jako taki właśnie wieczorowy zapach.
Na wieczór, zdecydowanie.
wieczorowy.
Mhm, tak. Czy moglibyśmy go określić zapachem Greya, powiedz?
Piękny. Y,
Czy jest to zapach Greya?
ale bez marynarki. Bez marynarki, bo już na tą marynarkę to jeszcze musi być taki bardziej intensywniejszy, ale w białej koszuli tak.
Jeszcze bardziej mocniejszy.
G- tak, Grey w białej koszuli bez marynarki, tak bym
Zdecydowanie.
Dobra, a teraz warto zrobić przerwę i
określiła ten zapach. Tak, koniecznie,
Właśnie.
powąchać kawę.
powąchać sobie. Mhm.
Kiedy idziecie do sklepu wybierać perfumy, to istotnym bardzo jest to, żeby pamiętać, żeby nie dotknąć e, tym kartonikiem, na który psikacie, albo tą końcówką perfum mhm. do nosa, bo jak dotkniecie, to już koniec, wszystko pachnie jednym zapachem tak.
Potem wszystko się miesza. Mhm.
I w przerwie e, kawa, ona stoi na pewno tam przy dziale z
Kawa.
Mhm.
perfumami. Przerwa,
Wąchamy.
Powąchać i dalej sprawdzać.
wąchamy i, i jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Mhm.
Kto dalej?
Justyna, co masz dalej?
<laughs>
Wiecie co? To po prostu zawładnęło moim, moim sercem. Po pierwsze, estetyka jest mi tak bardzo bliska tych
Przepiękne są te buteleczki.
Pięknie.
perfum. W zasadzie to są, to są wody perfumowane. Jest mi bardzo bliska i już ja je widzę u siebie po prostu na toaletce. Wiecie co? Mamy tutaj wody perfumowane marki Alvernum. I mamy dwie wersje. Pierwsza z nich to jest kawa i bursztyn, czyli znowu idziemy w te tony typowo zimowe, zapachy głębokie, otulające, takie wielopoziomowe mam wrażenie, bo te zapachy też ewoluują z czasem.
Mhm.
One na początku wydają się inne, a po kilku godzinach w ogóle na naszej skórze układają się całkiem inaczej.
Mhm.
Jest to zapach niezwykle ciepły, kojarzący się mi z takim po prostu wieczorem pod kocykiem.
Takie otulające.
Naprawdę otulające. Te zapachy są przepiękne i zimą mam wrażenie, one też dają nam takie poczucie, wiecie, spróbuj
Mhm.
Dobra.
sobie Ola, takie poczucie właśnie tej ciepłości, takiego otulenia.
Nie wiem, czy się tak psikać, bo...
Jest przepiękny, ale faworytem, to jest tak jakby wybierając z tych wszystkich zapachów, naprawdę skradł moje serce, irys i paczuli.
To jest twój faworyt.
Zapach jednocześnie słodki, bo ja uwielbiam jednak słodkie zapachy.
Mhm.
Odrobinę nawet takie pudrowe, kojarzące się z wypiekami, bo też lubię słodycze bardzo, z ciastem.
Takim ciastem.
I tutaj właśnie mamy tą pudrowość, mamy słodkość, mamy przepiękny zapach, zapach właśnie irysa, ale jest to zapach głęboki, ciężki, nie aż tak męski jak lubi Kasia, ale w tym bardziej słodki, w tej słodkiej gamie.
Mhm.
Ale na co dzień.
Jest przepiękny, słuchajcie.
Na co dzień, zdecydowanie.
Jest przepiękny, uderzają.
Tak, dobra. Dobra, to ja tak płynnie przejdę z tych perfum, ponieważ te dwa tutaj właśnie, o których Justyna wspomniała, one się cechują tym, że w górnych nutach są owocowe, na dole w sercu są właśnie tym, co mamy ma napisane na etykiecie, czyli mamy tam tę, tą kawę albo tego irysa, mhm.
Mhm. Kwiatowe.
a na dole Rozbrzmiewa wanilia. Takie delikatne, waniliowy, e, waniliowa słodycz.
Tak, rzeczywiście wanilia jest tutaj widoczna.
I tutaj mam coś takiego, słuchajcie, co jest koncepcją monoperfum, czyli perfum jakby jednego akordu zapachowego. I to jest właśnie waniliowy akord, monotem, możemy sobie zobaczyć, ale ta wanilia, mi się wydaje, że ona jakby to nie jest... Czujemy intensywnie tą wanilię, ale wokół tego akordu dzieje się historia, że tam jest jeszcze tak,
Czyli tak jakby jest jeden przebijający zapach, ale po takim, tak jeden
Jeden motyw przewodni, tak to nazwijmy.
jeden motyw, dokładnie.
motyw, ale po dłuższym takim wąchaniu tak jakby wyczuła, da, da się wyczuć inne też zapachy.
Ja, że bardzo lubię wanilię, bardzo uwielbiam.
Lubisz wanilię bardzo? Wącham kawę. I słuchajcie, lecimy dalej, dlatego że mamy propozycji mnóstwo i Kasia ma dla Was szałową po prostu.
Ja mam coś w stylu bardziej już Greya i już można powiedzieć, że w tej marynarce mam tutaj mm, dwa zapachy Jacques Battini, dwie buteleczki przede wszystkim przepiękne. Ten może zacznijmy od tego, bo ta buteleczka mm, jest taka...
W ogóle co to jest?
Może zacznijmy od tego, że to są perfumy, ale mamy w postaci olejku, bo tutaj otwieramy.
Zupełnie coś innego niż niestandardowe.
I jest taka jakby delikatna pipeta i tutaj właśnie aplikujemy sobie na nadgarstek.
Mhm.
I teraz tak, tutaj mamy Jacques Battini, to jest y, nazwa Marrakech. I mamy tutaj, mm, tak jak Ty mówiłaś, wanilię w tej bazie, bo ja też zauważyłam, że bardzo często te takie zapachy zimowe mają wanilię, ale mają też drzewo sandałowe. I właśnie ten zapach ma tutaj w tej swojej podstawie drzewo sandałowe, ale jeżeli nie do końca lubicie takie mocne, orientalne zapachy, to też z tej samej marki mamy wersję Pearl.
Przetestuję.
I tutaj mamy nuty owocowe i tutaj jest czarna porzeczka. Zapach też nadal intensywny, mocny, mamy tutaj zapach mężczyzny, <laughs> ale jednak mamy też domieszkę tych cytrusów.
To jest coś bardzo ciekawego, dlatego że to jest rzeczywiście olejek, ale jest to olejek, słuchajcie, nie klejący.
To jest olejek.
To nie jest olejek, który się klei.
Tak, taki powiedzmy można suchy olejek,
On się bardzo ładnie wchłania, pozostawia mgiełkę, taką nutkę zapachu i mam wrażenie, że w ogóle idąc Twoim tropem, czyli że rzeczywiście ta nawilżona, natłuszczona wręcz skóra lepiej te perfumy trzyma.
ale zapach jest przepiękny i... Mhm. Mhm. Tak.
Czyli mam tutaj trwałość olejku, mówiłaś jeszcze o nawilżaniu skóry dodatkowym.
Tak.
To ja od razu wspomnę o takich mini perfumach, które warto wrzucić zawsze do torebki.
Torebki i mieć przy sobie. Mhm.
Tutaj mamy Miss K Boho Vibes. E, mieć przy sobie w ciągu dnia, przedłużyć ten zapach, e, chwila przyjemności też dla nas i dla osób dookoła. A ten zapach z kolei jest takim bardzo rześkim, takim właśnie boho festiwalowym,
Właśnie festiwalowy.
Taki trochę bardziej młodzieżowy moim zdaniem.
mm, młodzieżowym, totalnie na co dzień, ale on też jest totalnie słodki.
Mhm.
Także o, polecam.
Wiecie co, mamy po prostu mnóstwo tutaj przepięknych zapachów.
<laughs> Tak, już fruwa dookoła wszystko.
Pachnie u nas wszędzie, ale naprawdę y, są to zapachy chyba, nie wiem, dla mnie tak jakoś bliżej mojego serca. Te kwiatowe może jak będzie lato, to te orzeźwiające i morskie, takie czyste powrócą, ale póki co jak jest zima, to naprawdę otulają i są takie na maksa fajne.
Mhm. Ja też bardzo lubię. Szczególnie te, które mm, przerwę ci, mają też w swoim składzie to drzewo sandałowe. No to drzewo sandałowe jest takie piękne, po prostu dla mnie właśnie, jeżeli chodzi o mm, zapachy, nawet nie tylko latem, ale tak jakby cały rok, to drzewo sandałowe to jest składnik, który na pewno musi być w zapachu.
Dla mnie wanilia.
A dla Ciebie, Justyna?
Ja bym te chciała bardzo.
<laughs> Czyli każdy znalazł coś dla siebie.
Każdy by je chciał. Kochani, wszystkie nasze propozycje tutaj to są propozycje zapachów zimowych. E, czego należy szukać w takich zapachach? E, jakich nut? Przede wszystkim znajdziemy tutaj e, dużo paczuli, dużo piżma, dużo drzewa sandałowego, e, cedrowego,
Mhm.
Wanilia.
Wanilii.
e, wanilii oczywiście, mojej ukochanej, dzięki. <laughs> No i e, jeszcze taki, e, tak, takie zapachy drzewne nazywane zapachami szyprowymi, to jest w ogóle ciekawostka od e, takiej wyspy śródziemnomorskiej jak Cypr, czyli wszystkie drzewne, mech, liście, e, to są właśnie tak zapachy
Takie zapachy natury.
Tak, trochę tak.
Mhm.
natury, które krążą wokół takich cięższych, ale nie przytłaczających. Wszystko, co najlepsze na zimę.
A ja, słuchajcie, mam dla Was coś jeszcze lepszego, <laughs> dlatego że już od jutra rusza bardzo, bardzo atrakcyjna promocja właśnie na zapachy w drogeriach Hebe. Zresztą wszystkie informacje znajdziecie pod opisem, w opisie pod tym filmem, więc zaglądajcie, bo naprawdę jest w czym wybierać i można złapać fajne okazje. My oczywiście bardzo dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, jakie Wy zapachy wybieracie na zimę. Czy może jednak orzeźwiające, czy rzeczywiście jesteśmy w tym kierunku zapachów ciężkich, głębokich, takich drzewnych?
Mhm.
Widzimy się oczywiście w przyszłą środę.
O godzinie osiemnastej. My oczywiście dziękujemy również Oli, że jest z nami i
Właśnie.
Ja dziękuję, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
dołączyła do naszego gangu.
Jestem totalną urodomaniaczką, naprawdę.
Także cieszymy się bardzo, że nasz skład się powiększył. Widzimy się niedługo już w kolejnych odcinkach i do zobaczenia. Pa!